Wow, ale superowe rzeźby. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. To epicka modyfikacja, która doda do naszej gry właśnie od takiej posągi, które możemy w różną jakby stronę ustawić. Może być taki posąg w pozycji siedzącej, czy też stojącej, czy też po prostu może się gibać w każdą możliwą stronę. Co więcej, może on również przybrać skina gracza, który oczywiście ma konto Minecraft Premium. Także tutaj kilka przykładów z polskiego YouTube'a, ale teraz przejdźmy do tego, jak przede wszystkim taką statuetkę no, jakiejś postaci, czy też nawet siebie stworzyć w naszej grze. Czyli pierwsza podstawowa rzecz, musimy stworzyć młotek. Za pomocą tej receptury craftingu otrzymamy go. Co więcej, teraz są nam potrzebne dwa bloki dowolnego budulca, który możemy sobie gdzieś tutaj swobodnie postawić. Także dajmy sobie tą hardowaną glinę. I teraz klikamy na to prawym przyciskiem myszy. No i proszę, otrzymujemy postać, którą dodatkowo możemy wyginać w różne strony. Możemy również dać dowolny, losowy kształt, także jak widzicie, tutaj jak przy okazji jest jeden z twórców gry Minecraft oczywiście, czyli Dinnerbone. I oto jego skin, także ustawmy go sobie jakoś w tę stronę, powyginajmy. No i co więcej, tak jak w przypadku smyczy dla zwierząt, w momencie kiedy ustawimy Dinnerbone, właśnie taką prostą komendę, nasza statuetka stanie na głowie, co wygląda dosyć śmiesznie. No jak widzicie, w takiej pozycji również ona może stać. Co więcej, jeżeli oczywiście wpiszemy jakiś inny przykładowy nick, nie wiem, Tom, może ktoś ma taki nick, może nie, jeżeli nie, to będzie po prostu zwykły Steve. Ustawiamy powiedzmy w takiej pozycji, no i proszę, on sobie tutaj ładnie stoi, jak widzicie. Co więcej, również możemy mu dorzucić narzędzia, czy też jakieś bloki do łapki, które co więcej możemy, jak widzicie, ustawiać. Możemy go również odziać w zbroję, co jest także całkiem przyjemną opcją. No i dobra, co więcej, jest również bardzo fajna rzecz, oto taka paleta kraftowana w ten sposób. I co paleta robi? Jak widzicie, mój skin różni się nieco bardziej od tych pozostałych. Inne są wyraźnie pokolorowane, na przykład ten za pomocą niebieskiej wełny, ten bodajże za pomocą żółtej wełny. Co teraz robimy? Przytrzymując Shift, klikamy prawym przyciskiem myszy, jak widzicie, na konkretną statuetkę, no i wszyscy nagle przybierają swój normalny kolor. Proszę, tutaj kolejny youtuber, także wszystko no, jest po prostu na swoim miejscu. Tutaj mamy Steve, no i Dinnerbone. Także jak widzicie, każdy odzyskał swój dawny wygląd, więc możecie robić jak chcecie. Albo mieć pokolorowaną statuetkę, bądź też taką normalną. Także wszystko, jak widzicie, wróciło do normalności. No i tak to się oto prezentuje. Do modyfikacji jest również pewien mały dodatek, który dorzuca taką oto gablotkę.
a w niej mamy jeden slot, w którym możemy umieścić dowolny przedmiot. Bardzo fajny, dekoracyjny element, także jak to skraftować? Tutaj oto prosta taka receptura, która oczywiście stworzy dla nas ten przedmiot, a ten myślę, że znajdzie miejsce w każdym z domków. Bloków chyba jednak nie da rady tutaj włożyć. Szkoda, że tylko jeden slot, bo jak widzicie, ten blok jest dość mały. Ja myślę, ja bym tutaj dał spokojnie 3 sloty, ładnie by to wszystko wyglądało. Także to by była ta superowa modyfikacja, która dorzuca nam oto takie świetne posągi, moim zdaniem. Także mam nadzieję, że Wam się spodoba. Nie zapomnijcie o ocenie tego filmu. To było tyle z mojej strony, zatem w gronie tych tutaj posągowych youtuberów żegnam się z Wami dziś, zatem trzymajcie się, cześć, do usłyszenia.